Po przyjeździe do Modlina nie wiedzieliśmy, czy samochodem można wjechać na teren twierdzy, więc zostawiliśmy samochód na parkingu niedaleko poczty. Ale okazało się, że wjazd także jest możliwy. Gdyby ktoś chciał, to parking jest. Płacimy trzy złote za godzinę i możemy wjechać pod samą twierdzę. Aby zobaczyć, z czym my tutaj w ogóle mamy do czynienia, warto wejść na kopiec, z którego roztacza się całkiem interesujący widok. A ten kopiec skrywa w sobie bardzo dużą niespodziankę, mianowicie pod spodem znajduje się budynek prochowni, aktualnie muzeum. Twierdza Modlin to największy obiekt architektury wojskowej w Polsce i jeden z największych w całej Europie. Główny budynek mierzy dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów długości, a więc ponad dwa kilometry ciągnących się kamienic ułożonych i połączonych ze sobą w jeden budynek. A to już prochownia, czyli całkiem nowoczesna witryna muzeum, które znajduje się pod kopcem. Nie byliśmy początkowo pewni, czy jest czynne, ponieważ była niedziela. Przyglądaliśmy się początkowo przez szybę, no ale następnie okazało się, że można wejść do środka, co początkowo przypieczętowaliśmy zakupem znaczka. Potem wróciliśmy do tego budynku jeszcze raz po to, żeby skorzystać z oferty muzealnej. Zaopatrzeni w przypinkę.
Granat też mam, bardzo co prawda.
A i masz granat ze sobą, no super.
Tak, więc to.
To, co tutaj widzimy, to zrekonstruowany przez grupę Konkret prototyp polskiej tankietki T K jeden zrabowanej przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Do muzeum w Prochowni jeszcze wrócimy, bo to główny obiekt tutaj do zwiedzania wewnątrz, natomiast nie jedyny, ponieważ można wejść także na Wieżę Czerwoną oraz na, powiedzmy, fragment dziedzińca Twierdzy Modlin, chociaż w tym celu należy obejść ten budynek i dojść do bramy.
Wcześniej jednak mijamy inną bramę, bramę Poniatowskiego, która kiedyś była głównym wyjściem z koszar i wejściem do koszar, podczas gdy do tych zabudowań koszarowych i pomieszczeń koszarowych możemy póki co zajrzeć przez okno. Pewnie da się tam wejść do środka podczas spacerów z przewodnikiem, bo na takie tutaj również można się od czasu do czasu zapisywać. Kto pierwszy docenił Modlin? No okazuje się, że Szwedzi, bo Karol dziesiąty Gustaw zakładał tutaj w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku bazę wojsk szwedzkich. Potem przyszedł Napoleon Bonaparte, następnie twierdza przeszła w ręce rosyjskie. W czasie pierwszej wojny światowej Modlin zdobyli Niemcy i dopiero w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku teren twierdzy przeszedł w polskie władanie. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, w czasie wojny polsko-bolszewickiej, Modlin stał się ośrodkiem mobilizacyjnym, mieścił się tutaj również szpital oraz największy garnizon drugiej Rzeczpospolitej. W tym miejscu działała również szkoła kadetów, szkoła podchorążych broni pancernej i centrum wyszkolenia saperów. Z czasami drugiej Rzeczpospolitej wiąże się też historia Baśki Murmańskiej, czyli niedźwiedzicy, który ta, która teraz ma swój mały pomnik pod twierdzą Modlin, a kiedyś ta niedźwiedzica żywa i puszysta, y, mieszkała tutaj w Modlinie, niestety uciekła, a chłopi zadźgali ją widłami. I tak oto znajdujemy się przy głównym wejściu do wnętrza tego dziedzińca koszar. Tu bilety się kupuje do muzeum.
Dziwne, że tam urlopy.
Jak dziwne. I grill też jest. O, masz to, co chciałeś.
Okej. Yes.
Prawdziwy skarb narodu.
No. <laughs>
Tak prezentuje się twierdza Modlin, te dwa kilometry budynków od wewnętrznej strony, mniej ceglane, ponieważ otynkowane, to już wieża czerwona i pod wieżą czerwoną, y, stoją samochody wojskowe, a jeszcze dalej jest Muzeum Skarb Narodu z zabytkową motoryzacją polską.
Ale ja nie mogę!
Dlaczego?
To już tak zostaniesz.
Ja naprawdę nie mogę stąd zejść. No Ja się tu nie
No. Wśród tych kilku samochodów stojących pod wieżą y, można zobaczyć także UAZ-a, jest kilka Starów, jest Ural, więc całkiem ciekawa kolekcja starych wojskowych pojazdów, które jeszcze nie tak dawno były wykorzystywane w polskim wojsku. Rzut okiem na Muzeum Skarb Narodu za barierką. Pisu tutaj stoi czołg.
Kupiliśmy bilety do Wieży Czerwonej, więc teraz musimy się powspinać po schodach, po drodze mijając zestawy Kobi związane z wystawą, która chyba do niedawna tutaj miała miejsce. Jedna wielka reklama Kobi.
Pirackie.
Tak bardzo związane z tematem.
Te.
Do zobaczenia są dwa tarasy widokowe. Jeden jest ten górny, bardzo wysoki, a przede wszystkim są tam bardzo strome schody, natomiast na ten pierwszy możemy wejść bez większych trudności po schodach takich zwykłych. I stąd roztacza się już wystarczająco ładny <laughs> widok, zarówno na Narew, jak i na znajdujący się na wyspie spichlerz. I to widokowo taka, można powiedzieć, największa atrakcja zarówno Wieży Czerwonej, jak i całej twierdzy Modlin. Szczególnie w ten mglisty dzień miało to swój niezwykły urok. No dobrze, a my wchodzimy jeszcze wyżej na ten drugi poziom tarasu. Przy czym od razu mówię, że jeśli ktoś ma lęk wysokości, no to może sobie tę atrakcję odpuścić, bo zarówno pokonanie tych ostatnich schodów, jak i zejście nimi może być problematyczne. Widok natomiast nie różni się już tak bardzo od tego niższego tarasu. Możemy oczywiście spojrzeć z góry na całe koszary, na bramę Poniatowskiego, na resztki tych murów, które otaczały twierdzę Modlin, także na Narew z mostem. Z pewnością widok ten może zapierać dech w niejednej piersi. A na koniec zostawiamy sobie muzeum, po drodze mijamy księżycową ławkę i za chwilę już jesteśmy w środku prochowni.
Pierwsza walka.
Powstało Królestwo Polskie podległe Rosji. Muzeum to nas zaskoczyło, bo właściwie nie mieliśmy tutaj żadnych wyobrażeń. Tymczasem jest sporo obiektów multimedialnych, jest też dużo takich bardziej tradycyjnych eksponatów. Minus, że nie wszystkie działały, tak jak na przykład automat do robienia zdjęć. Można było się sfotografować na tle starego zdjęcia, ale niestety te zdjęcia się nie udawały i można je było wysłać na maile i dochodziły po prostu puste plamy. Niestety prawie na każdym stanowisku były jakieś niedziałające elementy. Ale plakaty super, prawda? Szczególnie poradnia dla niemowląt Kropla mleka.
Możesz tam się ustawić, założyć słuchawki i ułożyć się na tym. A i można strzelać chyba.
No.
No. Jest niżej. Celuj.
To w ogóle słyszycie, czy wy nie?
No, słyszę.
Właśnie działa.
Pierwszej wojny światowej, bez właściwego, długiego przygotowania lekkiej i ciężkiej artylerii, bez czołgów i lotnictwa towarzyszącego. Szli jak na wesele, w rozczłonkowanych, ale gęstych i zwartych kolumnach, szybko i żwawo poruszając się po całym sektorze Pomiechówka, nie bardzo troszcząc się o krycie. Nasza załoga zastygła w naprężonym oczekiwaniu.
Niestety po wybuchu drugiej wojny światowej twierdza Modlin dowodzona przez generała Wiktora Thomę skapitulowała dzień po kapitulacji Warszawy. Do dziś jednak możemy w Modlinie oglądać gabinet generała, czyli miejsce, w którym żył i pracował także w tych ostatnich dniach i godzinach obrony Modlina przed Niemcami. Muzeum pod Kopcem, choć wydaje się bardzo małe, to jednak jego obejrzenie takie dokładne myślę, że zajmuje około godziny, więc tyle czasu warto sobie na to miejsce przeznaczyć. Do tego oczywiście trzeba przeznaczyć trochę czasu również na samą twierdzę Modlin, na Wieżę Czerwoną, na okolice. No a jak już trochę zgłodniliśmy, no to wybraliśmy się do Piknego Johnny'ego, czyli bardzo małej pizzerii niedaleko twierdzy, gdzie można zjeść pizzę z, z pieca opalanego drewnem i faktycznie ta pizza jest bardzo smaczna, na cienkim cieście, ale to ciasto, no jednak co piec to piec, yy, robi robotę, więc to miejsce, chociaż małe i ciasne, to możemy polecić. A jeśli chcielibyście nieco wnikliwiej poznać temat twierdzy Modlin oraz jej historii, odsyłam na stronę eurospacery kropka p l, gdzie znajduje się nasz artykuł.